Siemano, z tej strony Jarząbek z kanału e-Jarząbek. Dzisiaj robimy szybko akcję. Będziemy jechać na sad po jabłka. Odpalimy sobie sześćdziesiątkę. No już długo jej nie odpalałem, bo od ostatniego momentu chyba jak przyciągałem dwukółkę nie była palona. Założymy sobie na początek szybko filtr powietrza. No ten nieszczęsny filtr powietrza, tam mi pisaliście, że może być jakiś, jakiś z dwóch filtrów składany, więc na razie założę, założę tak jak jest, a jak kupię całą budowę z całym filtrem, to wtedy przyjdzie czas na wymianę. No, ciągnik nie był odpalany, zobaczymy jak też odpali. Zdam wam relację, pod, podepniemy sobie dwukółkę i się przejedziemy. Filterek przykręcony, ale naprawdę już to już szrot jest, jednym słowem, ten filtr. No nic, pompuję, podpompuję teraz paliwa i odpalam. Jeszcze, no nie wiem, ten długo, już nie wiem kiedy był ten film, yy, ciągnik stał nieodpalany. No i tutaj stan jak był, nie widać, bo jest ciemno, ale musicie mi uwierzyć, że jest tam stan. Jest tam, nic nie ubywa. No, niedługo będzie trzeba wymienić, bo wlałem teraz zwykłej wody. Będzie trzeba to wymienić na jakiś płyn na zimę, żeby już sytuacja się nie powtórzyła. No a póki co odpalę. Odpaliłem. Mam też nowy mikrofon, możliwe, że będzie trochę lepiej mnie słychać. Jeszcze podczas odpalania się zapowietrza chyba ten ciągnik, bo tak muszę pulsować, żeby odpalił, to muszę tak pulsować gazem. Możliwe, że jeszcze ten kąt wtrysku trzeba ustawić, początek wtrysku. To zobaczymy. Ale w miarę ładnie odpalił, jak po takim długim czasie stania. Za, za drugim kręceniem już mi odpalił. No i pulsowałem tym gazem i nie zgasł. O kurczę, nie ma bolca.
I co teraz? A, tu jest, to. To dobrze, to nie musiałem wysiadać. To jakiś widz mi napisał, że bolec to można mieć gdzieś tam. Kurczę, chyba nie trafię. Ciężko jedną ręką kierować. Przydałoby się wspomaganie. Ale to może już z czasem. O, nie mam hamulcy, dobrze, że wrzuciłem. Biegi się zatrzymałem. Nie no, muszę podpiąć to bez kamery, bo tak to nigdy nie podepnę. Muszę wziąć jeszcze jakąś skrzynkę do zbierania jabłek. Bo przecież w co ja będę pakował? Dobra, skrzynka. Skrzynka na pakę. Jedziemy. Przyczepka jak ma już te koło zrobione, to całkiem inaczej stoi. Dobra, wsiadam i jadę. Kurde, te biegi. O, coś weszło. O, chyba za duży. O, dobra. Zobaczymy, co jest na sadzie. Może jeszcze trochę orzechów pozbieram.
Bo gruszki nie wiem, czy już są dobre. Będziemy przejeżdżać, to się zobaczy, czy jakieś są. Powinny być już dobre, albo już może ich nie ma, nie wiem. Ej, gruszki już nie ma. Tu mam gruszkę jedno i nie ma nic. O, pokażę wam od razu kolejny mój sprzęt na gospodarstwie. Tutaj mam kultywator. Tak wygląda. No też będzie trzeba się nim zająć kiedyś. No to chyba już moje wszystkie sprzęty z gospodarstwa. Pokazałem wam wóz, pokazałem przyczepkę, ciągnik. A nie, jeszcze jest jeden sprzęt, który niedługo będę, będę odnawiał. To też zobaczycie w kolejnych filmach. Tu mamy orzech. Już te orzechów na górze nie ma, są na dole, będzie trzeba pozbierać. Dobra, muszę rozgrodzić pastucha. Dobra, jedziemy dalej. Spróbuję wrzucić jedynkę. Zobaczymy, czy się skrzynia nie zablokuje. O, nie, no nie. Jest dobrze. No tutaj mam parę jabłonek. Przejedziemy się do każdej i pozbieramy jabłka. O kurczę, żebym w drzewo nie wjechał. Tu może od tej zaczniemy, bo tu jest ha, najwięcej jabłek. To sobie cofnę i podjadę pod tę jabłonkę. Masakra jest kręcić to jedną ręką.
Ale może się jakoś tam wyrobię. No. Póki co idzie jak chce. Tu żebym pastucha nie przestawił? Nie, dobrze jest, wszystko zliczone. Okej, do przodu. Masakra jest tak kręcić. Nie, na pewno tu trzeba zrobić wspomaganie. Jak ja chcę jeździć i nagrywać jedną ręką i drugą kręcić, to to nie ma. Nie, nie ma prawa bytu. Dobra, chyba jak stanę na błotnik, to już parę jabłek sięgnę, zobaczymy. Tam jest parę jabłek. Jak nie, no to na, jak błotnik będzie za słaby, to po to mam przyczepkę. Albo od razu przyjadę pod całe drzewo. Dobra, prrr. Koniec podróży. No i sobie sięgnę teraz. Tutaj mam ciągniczek i sobie sięgnę po jabłka. Biorę skrzynkę, skrzynki. To znaczy mam jedną skrzynkę tylko. Będę zrywał. Tam na czubku są jabłka, ale ich nie sięgnę stąd. Nie mam takiej długiej drabiny. Muszę coś wykombinować innego. Dobra, te co jeszcze sięgnę, to zbiorę. Na razie mam trzy jabłka. Tu jak wejdę na siedzenie, to też chyba parę zerwę. Zobaczymy. Muszę coś wymyśleć, żeby zrobić coś z tych jabłek. Jeszcze nie wiem co. Może wy mi napiszcie w komentarzach. O dobra, tu mam parę, zobaczcie, dwa jabłuszka. Niepryskane. Dlatego tak wyglądają. Ale nie będę tutaj nigdy pryskał tych jabłek, bo, bo ja nie chcę z nich na nich zarabiać. A przeważnie ludzie pryskają po to, żeby mieć większy zysk.
I większe plony. A tutaj zobaczcie, jak ładnie. Niektóre są naprawdę super. Zobaczcie, jakie ładne jabłuszko. Naturalne, eko. Tylko sześćdziesiątka, Dawid, nie jest eko. No nie jest, bo trochę kopci. O, kolejne dwa super. No ale co, no, już wymienię w sześćdziesiątce olej, to nie będzie już tak kopciła. Jeszcze tam, a ten, a pewnie zaraz będzie nowy olej, nie wiem, za, może w tym tygodniu jeszcze wleję. Dobra, muszę przejechać, bo tam już chyba nie sięgnę. Chociaż może tu jeszcze sięgnę, jak na bieżniku stanę. O, sięgnę, sięgnę. Sięgnę, tylko bez kamery, dobra. Zostawiam was.
Tu zobaczcie, ile jest jabłuszek. Tylko już nie mam miejsca w skrzynce. Na przyczepce jeszcze mam miejsce, ale w skrzynce nie mam miejsca. Nie wiem, co ja z nimi zrobię. Tutaj też ile jabłek. Więcej chyba dzisiaj nie zrywam. Zerwałem skrzynkę. Jak wymyślę, co z nimi zrobić, to może zrobię jakieś coś w, w słoiki na zimę. Fajnie by było. Mam tyle. Jeszcze tutaj z tej strony przejadę ciągnikiem. O, tu z tej strony jeszcze parę jabłek złapię. Akurat będę miał do pełnego, tylko tu nie mogę ich sięgnąć. Ale jak sobie cofnę, yy, cofnę sobie tu, pojadę sobie tędy i tu wjadę, to akurat sięgnę. Ale to już wam nie będę pokazywać. Pokażę wam, jak już będę wracać ciągnikiem. Taką mam skrzyneczkę. Narwałem też parę jabłek z innego gatunku, tak sobie do zjedzenia. No i co? Zawijam się, bo pochmurno się robi, chyba będzie zaraz padać. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę i zostawcie suba. Na razie, cześć!